Cześć wszystkim, Faza Rhazza, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, ja znowu na placu, walczymy kolejne szkolenie, natomiast dzisiaj chciałbym Wam troszkę opowiedzieć o naszym wydarzeniu, które zrobiliśmy razem z Pawłem z Moto Odysei, razem z ekipą Jednoślady Sklep.pl, razem z Michałem Kurkiem z Kurek Motorsport, a mianowicie o naszym wydarzeniu na torze Łódź, bo to było coś, co zrobiliśmy, no ja nie po raz pierwszy organizowałem jazdy torowe, natomiast w takiej formie, jak to zrobiliśmy, było to po raz pierwszy i wydaje mi się, że po raz pierwszy ktoś coś takiego zrobił w Polsce i już Wam trochę o tym opowiem. Jak wiecie, z Pawłem robimy szkolenia techniczne na placu manewrowym. Wymyśliliśmy sobie trzy etapy, że pierwszy etap był jeszcze w warunkach zimowych, robiliśmy u naszych przyjaciół w sklepie Jednoślady Sklep.pl w Rudzie Śląskiej. Tam robiliśmy szkolenia teoretyczne. Bardzo fajne ekipy przyjeżdżały, dużo ludzi postanowiło zasięgnąć wiedzy. Drugi etap to są właśnie szkolenia, jak widzicie tutaj za mną. To są szkolenia techniczne na placu manewrowym w Oświęcimiu u Łukasza w Motoszkole. Tutaj szkolimy przede wszystkim z techniki, natomiast trzecim etapem był tor, który zapowiadałem Wam od początku roku, że go zrobię i zrobiłem. Natomiast kiedy na początku nie wiedziałem, jak to zrobię, myślałem, że to będzie zwykły track day, gdzie poproszę Pawła o pomoc jako instruktora, natomiast okazało się, że jak zarzuciłem temat troszkę szerzej, to zrobiliśmy naprawdę mistrzowską imprezę. Zaraz sobie zobaczcie, zresztą tutaj w tle pewnie będzie widać w zasadzie, ja Wam tu rzucę na główny plan, patrzcie, co tam się działo, a ja Wam trochę opowiem w międzyczasie, w tle będę sobie tutaj gadał. Zaprosiliśmy do współpracy, tak jak wspomniałem, Jednoślady, Michała z Kurek Motorsport, zawodnika, który regularnie ściga się po torach. Mieliśmy Pawła, który zajmuje się szkoleniem techniki jazdy, więc tutaj wszystko było. Do tego przyjechała ekipa z Zontesa i z Junaka, przywiozła 11 motocykli testowych i okazało się, że możemy stworzyć coś, czego jeszcze w Polsce nie było, czyli track day dla wszystkich małych, dla tych niedoświadczonych, dla tych, którzy nigdy nie próbowali i dla tych, którzy chcieliby zobaczyć, jak to jest, bo najczęściej jest tak, że na tor połowa ludzi nie jedzie, bo się wstydzi, druga połowa nie jedzie, bo się boi, że ma złe motocykle, za słabe, a trzecia połowa nie jedzie, bo nie wie, jak się na tym zachować. Tutaj event był przewidziany dla wszystkich tych, którzy jadą po raz pierwszy, którzy mają małe doświadczenie i bardzo szybko uzbierałem ekipę 60 ludzi chętnych, którzy chcieli wziąć udział. Na miejscu okazało się, że mamy 11 testowych motocykli, gdzie ci, co przyjechali na 125, mogli legalnie wsiąść za stery na przykład 350 i popróbować sobie, jak widzicie tam cały czas na filmie. Jeździły różne grupy, jeździła grupa bardzo szybka, no to była ekipa, która miała robić show, ekipa na torówkach, oni faktycznie dawali radę, przyjechali się powygłupiać, natomiast zastrzeżenie było takie, że się nie ścigamy, Nie stwarzamy niebezpiecznych sytuacji i po prostu się bawimy. I tak też właśnie oni robili, było widać, że tempo nie jest maksymalnie szybkie, natomiast oni bawili się we własnym gronie. Mieliśmy grupę Adventure, czyli wszystkie motocykle takie jak mój, duże turystyki, które bardzo szybko okazało się na torze, że oni również dają radę KTM-em w ustawieniach na sport, na zawieszeniu na sport, da się naprawdę nieźle jeździć, zresztą zobaczcie, jak to wygląda. Da się tym motocyklem jeździć szybko i bezpiecznie, dlatego też fajna grupa. Grupa C to była grupa średnia, gdzie jeździli wszyscy tak naprawdę, którzy nie chcieli się spieszyć, którzy chcieli popracować nad linią jazdy i tak dalej. I grupa D to była grupa najmniejsza, czyli to były wszystkie nasze ulubione, czyli kobiety jeżdżące i to były małe, małe pojemności i oni bawili się tutaj we własnym gronie, jeżdżąc oczywiście stosunkowo wolniej, natomiast myślę, że równie dobrze się bawili. Cały czas na torze był Paweł, cały czas jeździłem ja. Na padoku była przyczepa z symulatorem od Michała, gdzie Michał w międzyczasie, gdzie jeżeli była przerwa w sesjach, tłumaczył kursantom różne tipy, jak się dobrze ustawić, jak popracować pozycją na motocyklu, żeby to było fajniejsze, żeby ta jazda była bardziej płynna. No i tak, powiem Wam szczerze, że w trzy mrugnięcia okiem cały dzień nam minął. Impreza wyszła fantastycznie. Myślę, że każdy się najeździł do maksa i naprawdę wyniósł coś z tego szkolenia, bo za każdym razem mógł podjechać do Pawła, zapytać, podpytać, co robi źle. Paweł też jeździł po torze, obserwował, jak kursanci jeździli. Także myślę, że dla każdego było coś fajnego. Impreza, tak jak wspomniałem, mnie podobała się mega i to nie dlatego, że ja ją organizowałem, bo robiliśmy to w porozumieniu, tak jak wspomniałem, z Pawłem, z Rafałem, z jego ekipą, z Jednośladów, z Michałem. Było nas kilku i myślę, że dlatego, że każdy wniósł coś swojego, każdy wniósł coś fajnego. Dlatego wyszło wydarzenie unikatowe, bo to wydaje mi się, że to było wydarzenie chyba na skalę w Polsce. Ja nie widziałem takiego wydarzenia. Nie widziałem jeszcze toru, żeby zapraszano pojemności 125 i ludzi bez doświadczenia. U nas na torze pojawili się ludzie, którzy pierwszy raz wjechali na tor, którzy niedawno zdali prawko i bawili się wszyscy razem i jak później się okazało, jak po szkoleniu pytaliśmy ich jak wrażenia, oni powiedzieli jasno, że wydarzenie było mega, że to była rewelacja i to właśnie dlatego, że się nie musieli bać, nie musieli się wstydzić, czuli się przede wszystkim zaopiekowani. No i właśnie o to chodziło. O to nam chodziło, żeby takie wydarzenie zrobić. To było pierwsze takie wydarzenie. Obserwujcie, bo będziemy to powtarzać, bo wszyscy zgodnie stwierdziliśmy, że to było coś wow. Cóż, ja mogę Was tylko i wyłącznie zaprosić na kolejne nasze wydarzenia, na kolejne szkolenia. Obserwujcie, piszcie w komentarzach, co byście chcieli. Tak jak mówiłem, 3, teraz już 4 etapy. Teoretyczny, no to już najwcześniej zima.
Technika na placu to robimy 2 razy w miesiącu, to póki nam tutaj śnieg nie spadnie, będziemy walczyć. Szkolenie na torze, etap trzeci, to prawdopodobnie dopiero przyszły rok, bo w tym roku już chyba czasowo się nie wyrobimy. I etap czwarty, czyli wyjazdy, wyprawy motocyklowe, czyli to, co będziemy teraz wdrażać po wakacjach, czyli będziemy jeździć na wycieczki, będziemy Was obserwować podczas jazdy w bardzo małych grupach i będziemy korygować pozycje, linię jazdy, tempo jazdy, będziemy zwracać uwagę na niuanse, które warto poprawić, żebyście byli po prostu lepsi, bo bezpieczeństwo jest tutaj najważniejsze. Jak wiecie, ja to powtarzam od zawsze i zawsze to będę powtarzał. Teraz mam Pawła, który do tego ma masę wiedzy, masę doświadczenia, zjeżdżone pół świata na motocyklu i dzięki też niemu ja mogę Wam dużo więcej pokazać. Także trzymajcie się ciepło, hej, na razie.